Około 30 tysięcy widzów zgromadzonych na Stadionie Narodowym, znakomicie przygotowana murawa i za moment spotkanie, które poprowadzi jako główny sędzia Alain Bieri ze Szwajcarii. Asystentami jest oczywiście jego rodak Fogel i Heininger, natomiast sędzią technicznym Polak Bartosz Frankowski. Przywitanie obu drużyn i skład Polaków. W bramce zobaczymy z numerem 12 Wojciecha Szczęsnego, a dalej, jeśli chodzi o ustawienie polskiej reprezentacji, wygląda następująco. Po prawej stronie w obronie Łukasz Piszczek 26, dwaj środkowi, 15 Glik, czwórka Szukała i z lewej strony Tomasz Brzyski. Druga linia naszej reprezentacji to po prawej stronie Waldemar Sobota z piątką, z ósemką Krychowiak, z numerem 11 Klich i z 17 Peszko. Przed nimi wysunięty Obraniak i na samej szpicy Aleksander Milik. Arkadiusz Milik. A to właśnie Polacy w tych nowych strojach. Mamy nadzieję, bo o tym mówiliśmy wielokrotnie. Adam Nawałka ma, zmusić ten zespół, by pokazał swój potencjał, który ma. Myślę, że takie potrzebne spotkanie przełomowe to przedstawienie arbitrów. Można powiedzieć i przypomnieć, że ten sędzia prowadził mecz Jagiellonii Białystok w Lidze Europy, w którym to Jagiellonia przegrała z Irtyszem Pawłodar 0-2. Przywitanie obu kapitanów, a więc Łukasza Piszczka, który po raz pierwszy w tej roli w 35. występie w reprezentacji, a także Scotta Browna, Szkoci w bramce z numerem pierwszym Marshall. Dalej, jeśli chodzi o ustawienie reprezentacji Szkocji, z dwójką Hutton w obronie od prawej strony, czwórka Martin w środku z Greerem z piątką, gra Greer, natomiast z lewej strony Mulgrew, który jest potencjalnym pomocnikiem. Druga linia z szóstką Banan, z ósemką Brown, z siódemką Morrison, z jedenastką Ania i przed nimi z dziesiątką McCormack i z dziewiątką Steven Fletcher. Wrócił do reprezentacji po długiej przerwie, tak jak wrócił do Manchesteru.
Że tak naprawdę zawodnik nie może sobie wybrać, pozwolić na komfort, a popatrzy na tego, na lepiej ustawionego. Nie, tu jest zagranie do...
Obraniak! Oj proszę, z trudem Marshall. No brawo.
Ale teraz naprawdę klasowe zagranie Obraniaka. Ludo popatrzył na bramkarza, zobaczył, że wyszedł troszeczkę przed bramkę. Techniczne rozwiązanie, próbował podciąć piłkę, no zabrakło naprawdę, naprawdę niewiele.
Rozpoczniemy od... Przed laty świetny piłkarz. Sukcesy z Celticiem. Przejął reprezentację narodową i chce zbudować teraz z daleka szansa i niewiele brakowało. Uderzał Milik.
Ale brawo, to co żeśmy mówili, przyjęcie, zagranie, tak samo jeśli chodzi o strzelającego, momentalna decyzja, nie było momentu zwątpienia, zastanowienia, przyjął, strzelił. Okej, bramkarz obronił, ale przynajmniej mamy akcję zakończoną strzałem. Brawo, Arek Milik.
Tak, to ładnie zrobił Obraniak. Dograł do Milika, od razu poszedł pokazać się, miał wybór tutaj Milik.
Spotkanie ostatnie z Norwegią. Zremisowali bezbramkowo ze Stanami. No i pamiętamy spotkanie z Anglią, które przegrali 2-3. Będzie okazja dla Szkotów, groźnie błąd naszej obrony w ustawieniu. No i gdyby nie Szczęsny, kto wie, jakby to się wszystko skończyło.
Brawo Wojtek Szczęsny, ale było widać, że Fletcher czeka na wbiegającego jednego z zawodników. Żaden nie wyszedł na doskonałą okazję. Tutaj zbyt łatwo ograni. Tutaj nie można zaryzykować tego wślizgu, nie trafić. Tu czeka, nie ma, próbuje.
Zobaczmy, Obraniak po raz kolejny. Jest Glik, jest Szukała, jest Milik. Może to jest ten moment biało-czerwonych? Tak, a i nie, szkoda, niewiele brakowało, byśmy prowadzili w tym spotkaniu. Ludo Obraniak.
Jak Kamil Glik tego nie trafił? No doskonała sytuacja, doskonałe dogranie sam. I piłka mija troszkę.
Pięknie zagrał.
Zrobił przecież tak, zrobił to samo z Anglią. Piłka zatrzepotała w siatce, a teraz delikatnie minęła słupek.
Tak, i wtedy weszło.
Szkoda, bo ta bramka na pewno by Kamilowi pomogła.
Tak, to
To powrót do reprezentacji, strzelony gol w taki firmowy dla niego sposób na pewno by go uskrzydlił.
ja myślę, że pomogła w ogóle biało-czerwonym, bo 5 zmian w drużynie Szkocji, 2 zmiany w biało-czerwonych. Wśród biało-czerwonych pozostaje no już mniej niż kwadrans. Miło by było, jakby się to spotkanie skończyło zwycięsko dla naszych. Odrzut z autu Beardsley. Beardsley, Naismith do Ani. Ania w pole karne, tutaj trzeba uważać. No, mamy szczęście, ale jeszcze nie do końca. Brown gol! Moment nieuwagi, mówiłem, trzeba uważać, takiej dekoncentracji, braku krycia i Brown strzela bramkę dla Szkotów.
No troszkę przysnęli, tak jakby zahipnotyzowani tym, że kilka tych akcji wyszło do tej pory. Nie spodziewali się tego i tak jak powiedziałeś, moment takiej niefrasobliwości, momentalnie wykorzystany strzał Browna i 0-1.
No, prześledźmy to po kolei, prawda? Tutaj Naismith rozpoczyna akcję.
Tutaj dobrze, dobrze zachowuje się Naismith. Mimo wszystko wytrzymał napór Glika.
Ania niepilnowany, spóźniony Brzyski.
Dośrodkowanie.
Niedobre. No i nie podąża za Brownem nasz pomocnik.
Tutaj też to wybicie Szukały takie...
Szukały.
No, podręcznik mówi, że nie odbija piłki się do środka, bo stamtąd grozi największe niebezpieczeństwo. Nie miał łatwej sytuacji, Szukała, odbił Brown nabieg i skończyło się tragicznie dla nas.
Sobota, Polacy, prawą stroną, Polański. Okazja Milik! <laughs> Haha, jak na złość trafił w obrońcę. To musiał odczuć Beardsley.
Ale tutaj muszę pochwalić za to zachowanie Marcina Robaka. Tu nie było dużej pracy, natomiast zachowanie idealne. Momentalnie wyczucie odległości z nabiegającym Arkiem Milikiem, przygotowanie piłki, ułożenie tak naprawdę do strzału. No i Na posterunku stanął obrońca, tym razem reprezentacji Szkocji, chociaż to był dobry strzał.
Tymczasem odzyskał Sobota, Polański. No szybciej trzeba napędzić tę akcję, jeśli chodzi o biało-czerwonych. Pokazał się tutaj z lewej strony Brzyski, ale właśnie brakuje takiego wejścia do linii końcowej, prawda? Czy żeby Polacy w ostatniej szansie walczą nasi odzyskanie piłki. Masłowski. Będzie okazja, Polański z daleka, ale w gąszcz Szkotów ciągle są dobrze ustawieni.
No, gęsto tam, ciasno tam w polu karnym, rzeczywiście ta decyzja bardzo dobra. Śmiem twierdzić, że ten strzał też był niezły, natomiast no, przed bramką 6-7 zawodników Szkocji to nie miało prawo się udać.
3 minuty zostają doliczone do tej drugiej połowy. Mieliśmy tutaj troszkę przerw w grze. Zobaczmy, czy wykorzystają je biało-czerwoni. Na razie rzut z autu.
Tak, tylko w tym momencie mamy jednego zawodnika w polu karnym.
Clark.
Tutaj jest
Polacy. Potrzebne dośrodkowanie, a tymczasem strzał z daleka, odbita piłka przez Marshalla. Bardzo ładnie tutaj zrobił to Masłowski.
próba Michał Masłowski, ale brawo za tą decyzję. Tutaj no jednak troszkę Szkotów oszukali. Tu wszyscy spodziewali się, tak jak mówiłeś, wrzutu, a tutaj szybkie rozegranie i odważna decyzja. Brawo, brawo Michał Masłowski.
On będzie dośrodkowywał teraz tego rzutu rożnego. Końcowe sekundy, w których szukamy tutaj pocieszenia, czyli remisu. W górę Glik, ach, jest Marshall, gdzie być powinien.
No ciężko, ciężko biało-czerwonym w pojedynkach ze Szkotami. Piłki troszkę takie zawieszone, więc nie za łatwe do wykończenia.